No cześć, witam Was ponownie. Słuchajcie, dzisiaj przygotujemy risotto z cukinią i z pieczarkami. Słuchajcie, to risotto możecie modyfikować na różne sposoby, możecie dodawać różne dodatki, oczywiście niskowęglowodanowe. Zabieramy się do roboty. Żeby przygotować to pyszne danie, potrzebować będziecie jedną cukinię, tak około trzysta gramów, pięćset gramów fileta z kurczaka. Tutaj mam jedną cebulę pokrojoną w kostkę, trzy ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, czterysta gramów różyczek kalafiora, sto mililitrów rosołu, cztery pieczarki, czterdzieści gramów startego parmezanu, łyżka masła klarowanego. Do przyprawienia mięsa przygotowałam sobie pół łyżeczki soli, jedna trzecia łyżeczki pieprzu, jedna trzecia łyżeczki papryki i takie cztery większe szczypty kurkumy. Sól i pieprz do smaku, do przyprawienia risotto. I teraz do malaksera włożę sobie część różyczek kalafiora i będę teraz miksować. I teraz, słuchajcie, taki piękny mi wyszedł ten kalafior, taki drobniutki. Kalafior przekładam na talerz. Ok, i teraz wkładam znowu kalafiorka. Ok. I teraz już ostatnia część kalafiora i przekładam do talerza. Teraz do mięsa dodam przyprawy i wszystko razem wymieszam. Słuchajcie, takie mięsko niech sobie poleży w lodówce jakieś pół godzinki. Jak chcecie, może nawet godzinkę, to wtedy lepiej przejdzie. O, ciach, jak mi wyskoczyło mięcho. I z drugiej strony. Przejdzie przyprawami. Ok. Teraz pokroję pieczarki. Słuchajcie, ja je sobie pokroję na taką drobniejszą kostkę, ale wykrójcie jak chcecie. Możecie je nawet zetrzeć, na przykład na tarce. Deska mi jeździ. Możecie pod deseczkę, jak Wam jeździ, podłożyć mokrą ściereczkę i wtedy będzie stabilna. Teraz przerzucę sobie pieczarki na talerz i na tej samej desce jeszcze pokroję sobie cukinię. Z cukinii, słuchajcie, możecie obrać sobie skórę, ale ja zostawiam. Tutaj końcówki odcinam.
I również będę ją kroić sobie w kostkę. Nie musi być równa. Jak się ukroi, tak będzie, słuchajcie. Ach, następnym razem muszę podłożyć szmatkę. Ok, i mamy to. I teraz wrzucam masło i czekam, aż mi się rozpuści i nagrzeje. Ok, teraz wrzucam mięso i będę je smażyć parę minut. Teraz wrzucam cebulę i czosnek. Również parę minut będę wszystko razem smażyć, aż cebula mi troszkę zmięknie. Teraz dodaję pieczarki, cukinię, wleję już rosół. Wszystko fajnie razem wymieszam i też kilka minut będę wszystko razem gotować, aż słuchajcie, cukinia nam zmięknie, będzie taka troszkę chrupka. Taką cukinię właśnie lubię. Ok. Dobra, i teraz słuchajcie, dodaję kalafior. Wymieszam i dosłownie przez chwilę będę go gotować tutaj razem z resztą składników. Teraz jeszcze przyprawię solą i pieprzem. Dodam parmezan. I słuchajcie, risotto jest już gotowe. Wymieszam jeszcze tylko z serem. I mamy to. Wyłączam gaz. No i mamy to. Risotto gotowe. Słuchajcie, możecie dodać tutaj inne ulubione dodatki, oczywiście, tak jak mówiłam, niskowęglowodanowe. I równie będzie pyszne. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.